Witam serdecznie. Słuchajcie, taki króciutki film na temat tego ostatniego filmu mojego na kanale o emigracji, o powrotach do Polski, czy ktoś wróci, czy nie wróci. Ja dziękuję wszystkim za taką ilość komentarzy, bo nie wiedziałem, że ten film spowoduje to, że będzie aż tyle reakcji, szczególnie właśnie wśród komentujących. Ale bardzo bym was prosił, nie obrażajmy innych. Nie obrażajmy tych, co wyjechali na zachód i tych, którzy zostali w Polsce. Nie ma Polaków lepszych i gorszych. Polacy są wszyscy tacy sami. To, że pracuje gdzieś na zachodzie, bo tak mu się ułożyło życie. Pojechał, możliwe, że za chlebem. Może jakiś tam mały cząstek, cząstka mała tych osób pojechała, bo po prostu na zachodzie im lepiej się żyje, podoba, tak? A te osoby, które zostały w Polsce, też sobie żyją. Nie traktujmy Polak Polaka z jakąś zawiścią, z tym, że ja jestem lepszy, bo ja pracuję tutaj, a ty jesteś gorszy, bo pracujesz tam. Czy też odwrotnie, bo ja pracuję na zachodzie, a ktoś jest gorszy, że pracuje w Polsce. Nie. Traktujmy się naprawdę my, jako Polacy, z szacunkiem, bo w tych komentarzach, oczywiście nie we wszystkich, ja dziękuję za te, które są fajne, takie pozytywne, ale właśnie tam wychodzi to, jacy jesteśmy, jacy jesteśmy zawistni często. Polak Polakowi wrogiem, wrogiem. O, przepraszam, tak mi się coś gdzieś umknęło. Także proszę was bardzo, jeszcze raz, bo ja wiem, że chowając się za ekran monitora czy tam telefonu, to można ludziom wymyślać, ale po co jest nam to potrzebne? Po co? Przecież wszyscy jesteśmy tą samą jedną nacją. Nie ma lepszego, gorszego Polaka. Wyjątki się może zdarzają, ale to na pewno nie wśród zwykłych pracowników, bo zwykły pracownik chce po prostu pracować, zarabiać, żeby mieć na, jako, na jakieś życie, tak? Mniej trochę będzie zarabiał, będzie miał mniej po prostu, na mniej sobie będzie mógł pozwolić. Będzie zarabiał więcej, będzie mógł sobie pozwolić na trochę więcej, ale zupełnie jest to bez różnicy, gdzie pracuje, czy na zachodzie, czy w Polsce. Także trzymajcie się i proszę was o jedno. Bądźmy tak naprawdę Polakami, jak bracia.